Super, wasza reakcja bardzo, bardzo cieszy. Wiecie, mamy w ofercie krem niebieski diament, ale przyszła pora na biały diament. I kochani, powiem wam, ten krem nie jest standardowy. Jest kosmetykiem niezwykłym, począwszy od jego tekstury, której się trzeba nauczyć, dlatego że kryje w sobie niezwykłą moc. Kochani, on jest delikatny niczym mgła, ale ma siłę i działanie błyskawicy. Tak bym mogła go scharakteryzować tylko powiedzmy w tych dwóch pierwszych zdaniach. Natomiast dzisiaj o nim zdecydowanie, zdecydowanie więcej, ale również o filozofii powstania tego kosmetyku. Ponieważ osoba, która skomponowała tę recepturę oraz zgłosiła do patentu technologię, która została w tym kosmetyku użyta, inspirowała się tym, że piękno pochodzi z morza i że z pięknem wiążą się składniki, które właśnie mocno, mocno oddziałują z wodą. No i właśnie Wenus, Afrodyta, tak? Uosabiająca esencję piękna i miłości. Ona cieszyła się tym mianem od momentu swoich niezwykłych narodzin, a powstała z piany morskiej. Przepiękna historia, która pokazuje tak naprawdę ogromny związek człowieka z naturą, ale również bogini piękna i jej morskiego pochodzenia. Dlatego właśnie w tym produkcie znajdziemy surowce, które bardzo mocno wiążą się właśnie ze środowiskiem wodnym. Co to jest? Aż 3 rodzaje kolagenu. Glikozaminoglikany z meduzy tym razem. Ekstrakt z pereł i oczywiście kwas hialuronowy. I nie tylko. Natomiast te wszystkie składniki <clears throat> znajdują się w tym produkcie w gigantycznych ilościach i w niezwykłych połączeniach.
Najważniejszym elementem tego kosmetyku jest niezwykła technologia. Technologia, tak jak wspomniałam, która została zgłoszona do patentu, technologia ta nazywa się Gel Trap. I już sama nazwa jej wskazuje na to, że ma ona związek ze strukturą żelową. I na ogół struktury żelowe kojarzą nam się z produktami, które są lekkie, szybko się wchłaniają, które nie pozostawiają żadnych spektakularnych odczuć na skórze. W tym wypadku jest zupełnie inaczej, ponieważ gel trap to struktura żelowa, w której w cząsteczkach zatopione są duże ilości składników aktywnych, zarówno tych, które rozpuszczają się w wodzie, jak i w oleju. Czyli ta technologia daje nam niezwykłe możliwości transportowania i absorbowania składników aktywnych w głąb skóry. Jeśli mielibyśmy porównać ją do emulsji, takiej klasycznej, to jesteśmy w stanie aż o 25% zwiększyć ilość substancji aktywnych, które będą absorbowane w głąb skóry. <clears throat> Co więcej, ta technologia daje nam również niezwykłą możliwość zawieszenia w masie kremu ogromnych ilości kolagenu. I zobaczcie, że nasze hydraty kolagenowe czy kolageny natywne tak naprawdę mają swoje ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o zawieszenie ich w kosmetyku, ze względu na to, że taki kosmetyk się klei. On jest po prostu nieprzyjemny bardzo w odczuciu. I na ogół kosmetyki, które zawierają kolagen, to już taki maks maksów, co możemy spotkać, to jest od 8 do 10%. A tutaj mamy dużo więcej. Za chwilę zobaczycie, jak dużo tak naprawdę udało się tutaj tego kolagenu zmieścić. Co więcej, ta migracja substancji aktywnych <clears throat> również zachodzi w taki nieszablonowy sposób. Dlatego, że kiedy aplikujemy kosmetyk na skórę, musimy dać mu chwilę poleżeć. I kiedy go już rozprowadzimy, To nie jest efekt finalny i na to należy zwrócić bardzo dużą uwagę, dlatego że absorbowanie tych składników, dokładnie tak samo jak to czujecie czasem w przypadku aplikowania kolagenu, chwilę musi potrwać. Czyli te 2-3 minuty od pełnej aplikacji to jest czas, który on po prostu musi na tej skórze pobyć i dopiero potem, kiedy dotkniecie skórę, zobaczycie, jak zadziałał ten kosmetyk. <clears throat> Trzy formy kolagenu. <clears throat> Zobaczcie na te cyfry, bo te cyfry wyglądają naprawdę imponująco. Hydrat kolagenowy 18%, natywny kolagen rybi aż 13%. No i ten hydrolizat, którego tak strasznie nie lubimy i on jest taki passé i on tak nie działa, znalazł się w tym produkcie, ale on się znalazł dlatego, że jest to hydrolizat po pierwsze niskocząsteczkowy, po drugie jest to również hydrolizat, który jest zawarty w kompleksie z rdzeniem krzemowym. I bardzo nam zależało, aby właśnie ten krzem był odpowiednio transportowany do skóry, bo jest on właśnie minerałem, który jest nam niezbędny w tym, aby nasza skóra odpowiednio się regenerowała. Świetnie to wygląda, prawda? Kochani, co my z tą... Ja właśnie też, Basia, wiesz, mogę się zacząć zastanawiać nad tym, kiedy my się zestarzejemy, bo chyba nie będzie kiedy, bo coraz to nowe rozwiązania i tak naprawdę, słuchajcie, no niech to się nie stanie po prostu, tak? Myślę, że też te dzisiejsze czasy i niesamowite rozwiązania technologiczne, które właśnie przynosi nam nauka, pozwalają właśnie na to, aby kosmetyki były jeszcze skuteczniejsze, jeszcze lepsze, jeszcze przyjemniejsze tak naprawdę w aplikacji i aby ta skóra niezwykle piękniała. Kochani, kompleks aż 4 kwasów hialuronowych. Tak jak wiecie, mamy kwas hialuronowy niskocząsteczkowy, średniocząsteczkowy, wysokocząsteczkowy. Mamy też hialuronian sodu. Dlaczego aż tyle tego kwasu hialuronowego? Otóż te wszystkie kwasy hialuronowe tworzą na skórze sieć 4D.
Tak aby woda była utrzymywana w każdej warstwie skóry, czyli zarówno w tych wewnętrznych, jak i zewnętrznych, bo jeżeli stosujemy jedną formę, to oczekujemy określonego rezultatu, tak? I tym rezultatem jest albo wygładzenie skóry z zewnątrz, bądź działanie głęboko. Nam bardzo, bardzo zależało na tym, aby spotęgować maksymalnie działanie kwasów wysoko, średnio i wielocząsteczkowych właśnie poprzez działanie hialuronianu sodu. I on to robi. Co w ogóle daje nam ten kwas hialuronowy? Bo dużo się o nim mówi, natomiast ten składnik jest niezbędny, bo on jest składnikiem macierzy międzykomórkowej. Przecież nasze włókna kolagenowe, elastynowe są spoiwem naszej skóry, ale uzupełnia je kwas hialuronowy. Jeżeli ten kwas hialuronowy tak naprawdę tworzy dużą objętość, wiąże duże ilości wody, to skóra jest napięta, gładka, elastyczna i również wygładzają się zmarszczki. W tym kosmetyku, kochani, mamy ogromny nacisk położony na nawilżenie. Bo myślę, że zwróciliście uwagę czasami na takie skóry, które nie są dojrzałe, ale brak im energii i wyglądają na zmęczone. Jest to właśnie efekt takiego niedostatecznego nawodnienia. Natomiast woda to jest podstawa podstaw każdej istoty żyjącej naszego organizmu i również naszej skóry. Dlatego tutaj będziemy nawilżać z ogromną siłą i to nawilżenie przekłada się ewidentnie na wygładzenie zmarszczek. I <clears throat> ja ci powiem, <laughs> nareszcie. Dobrze? Kochani, akurat w tym kosmetyku, z racji tego, że składniki pochodzenia wodnego, tak naprawdę wszystko to, co w wodzie się znajduje i ma z nią związek, glikozaminoglikany tym razem z meduzy. Nie bez przyczyny, ponieważ na następnym slajdzie opowiem Wam o czymś, co działa niezwykle intensywnie na skórę i jest również składową tych glikozaminoglikanów. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o te glikozaminoglikany, dbamy o to, aby odpowiednio absorbować składniki w głąb skóry, ponieważ wiecie już doskonale, że gagi to składniki, które są promotorami przenikania, to mamy obryte. A teraz będziemy uczyć się innych rzeczy, dlatego że one również chronią przed stresem oksydacyjnym, czyli są antyoksydantami, plus do tego chronią również przed negatywnym działaniem właśnie promieniowania UV. Ale To, co jest w nich niezwykłego, to mucyna. I mucyna to jest gigant, jeżeli chodzi o wiązanie wody. Przed chwilą mówiliśmy o kwasie hialuronowym i mówi się o tym, że jedna cząsteczka kwasu hialuronowego średnio ma zdolności przyłączania 250 cząsteczek wody. Mucyna przyłącza 750 cząsteczek wody. I już w badaniach z 2008 roku wykazano w testach in vivo i in vitro, że jej potencjał kumulowania wody jest niewspółmierny do kwasu hialuronowego. Ona ma też inne swoje funkcje, dlatego te składniki, te surowce łączy się ze sobą, aby nasilać ich działanie. Ale kochani, aż 750 cząsteczek wody jest w stanie przyłączyć mucyna. Co więcej, ona również doskonale chroni przed właśnie stresem oksydacyjnym, ale również jest składnikiem, który będzie hamował aktywność elastazy. A jeżeli hamujemy aktywność elastazy, to dłużej zachowujemy swoją ustrojową elastynę, czyli zwyczajnie wolniej się starzejemy. Co więcej, mucyna ma również wpływ na komórki skóry, które związane są z naszymi zewnętrznymi partiami skóry, czyli korneocytami, ponieważ kiedy one rodzą się w naszej warstwie podstawnej, migrują, obumierają aż do warstwy rogowej. I teraz, aby ten proces dojrzewania keratynocytów był prawidłowy i aby ta keratyna w skórze odpowiednio się zachowywała, będzie o to dbała właśnie pani mucyna. Czyli mamy nowy składnik w naszych produktach. Co więcej, zawarliśmy tutaj cudowny ekstrakt z pereł. Po co? Po to, aby cera nabierała wspaniałego blasku. Po to, aby już po nałożeniu kosmetyku ona była rozświetlona. Ale błagam, nie myślcie o tym, że to jest jakiś brokat, bo nie jest to żaden brokat. Nikt się nie będzie świecił jak na Sylwestra. Ekstrakt z pereł, który jest zmikronizowany do bardzo, bardzo malutkich cząsteczek, jest ekstraktem, który tworzy na skórze przepiękny, delikatny film, który tak naprawdę my możemy zobaczyć, że fajnie, ta skóra jest pełna blasku, jest rozpromieniona, wygląda zdrowo natychmiast, więc nawet jeżeli jesteśmy zmęczeni, to tutaj będziemy mieli taki handicap w postaci właśnie tego kosmetyku. Co więcej, ekstrakt z pereł ma doskonały wpływ na nasze melanocyty, czyli dba o to, aby one pracowały w sposób zrównoważony i nie wytwarzały zbyt dużo barwnika, jakim jest melanina, czyli będzie rozjaśniał przebarwienia. Właściwości tonizujące, czyli utrzymywanie odpowiedniego pH. To jest taki bzdet w ogóle trochę czasami się wydaje w ogóle w kosmetykach, ale pH jest ważnym elementem utrzymywania odpowiednio flory bakteryjnej skóry, ponieważ im wyższe pH, tym więcej bakterii. Im niższe pH, tym tych bakterii oczywiście mniej. Więc to regulowanie pH, czyli właśnie funkcja tonizowania, jest ważnym elementem ochronnym, jeżeli chodzi o naszą skórę. Ten składnik również hamuje aktywność elastazy, dzięki czemu będziemy po prostu jeszcze młodsi. Ważnym również elementem jest taki składnik, ja mówię, otrzaskany bardzo, bardzo mocno, skwalan, ale jest to oczywiście naturalny skwalan z oliwy z oliwek i co ważne, składnik naszego sebum. Poza tym skwalan jest jedną z takich najlepiej znanych, ale również skutecznych i bezpiecznych składników, które dbają o odpowiednią ilość lipidów w naszej warstwie rogowej. Ponieważ, tak jak wiecie, nasz płaszcz wodno-lipidowy utrzymuje wodę, składa się z lipidów naturalnie i te lipidy są bardzo, bardzo skórze potrzebne. Dlatego zadbaliśmy o to, aby również właśnie w tym kosmetyku lipidy się znajdowały, aby ta skóra również była zaopiekowana pod tym względem z zewnątrz. Skwalan to również składnik niezwykle bezpieczny, dlatego że on ma niezwykle niski potencjał w ogóle alergenności. Dlatego znowu te składniki, o których powiedzieliśmy, są to składniki, które nie będą wywoływać podrażnień. I my tak zawsze koło tych podrażnień się kręcimy, ale to wy najlepiej wiecie, ile jest takich przypadków, kiedy skóry <clears throat> osób w wieku odpowiednim są po prostu nadwrażliwe z bardzo wielu przyczyn. O tym jeszcze dzisiaj będziemy mówili. I często kobiety nie mogą sięgnąć po kosmetyki, które działają bardzo intensywnie, bo kiedy one działają intensywnie, bardzo mocno pobudzają fibroblasty, to dochodzi do reakcji właśnie alergicznych, podrażnieniowych, zaczerwienień skóry. Dlatego tutaj też bardzo mocno dbaliśmy o to, aby ta receptura była tak skomponowana, aby tak naprawdę osoby, które mają skórę również bardzo, bardzo delikatną, mogły swobodnie ten kosmetyk stosować.
Co więcej, skwalan to również ochrona przed działaniem czynników zewnętrznych, czyli co? Czyli ciepło, czyli wiatr, czyli mróz, który mam nadzieję nie przyjdzie, ale to wszystko po prostu jest istotne, aby nasza skóra była odpowiednio zabezpieczona. No i teraz, kochani, wisieneczka na torcie. Ten kosmetyk został poddany badaniom. Został poddany badaniom aplikacyjnym oraz badaniom aparaturowym. I zobaczcie, jakie on ma cudowne notowania u kobiet, które go stosowały. Intensywne nawilżenie seteczka. Wygładzenie i wyrównanie powierzchni skóry 100%. Poprawa napięcia 100%. Poprawa kolorytu 100%. Przywrócenie promiennego wyglądu 100% i poprawa kondycji i wyglądu 100%. Nie jest tak łatwo, słuchajcie, zaopiekować się tak naprawdę i zadbać o potrzeby całkowicie przypadkowych probantek. Więc zobaczcie, że ten krem ma ogromny potencjał, ma tak gigantyczny jak ta mucyna, zadbania o potrzeby skór wielu kobiet i dostosowania się do ich potrzeb pielęgnacyjnych. Reasumując, kochani, luksusowo to jest u nas zawsze. Tym razem jest wybitnie luksusowo, ponieważ mamy zaawansowaną niezwykle technologicznie recepturę. Wszystkie główne składniki są wycelowane na to, aby odpowiednio zatroszczyć się o pielęgnację skóry dojrzałej, ponieważ na taki kosmetyk trochę trzeba sobie zasłużyć swoim wiekiem, więc to nie jest kosmetyk dla małolatów, ale dla osób, które widzą już u siebie oznaki starzenia się skóry. Natychmiastowe działanie jak najbardziej tak, bo widać je po pierwszym użyciu i zaraz opowiem jeszcze, podkreślę kwestię używania. Luksusowa konsystencja, takiej jeszcze nie mieliśmy. Ona w pierwszym odczuciu jest zaskakująca. I wierzcie mi, że kiedy weźmiecie ten kosmetyk w dłonie, możecie mieć mieszane uczucia. Ale to, co zobaczycie na skórze, całkowicie was przekona. Regeneracja nawilżenia, ochrona, odbudowa tak naprawdę wszystkich białek strukturalnych w skórze, synteza gigantyczna kolagenu i aksamitne, cudowne wykończenie. Kochani, cena myślę, że przyjazna.